To jest takie dobre, Jezu. To jest takie dobre, masz normalnie quick time eventy. Jeszcze to tak krzyczy. Nie chcę go zobaczyć. Pokaż się. O kurde. Jaki psychopata. Jaki, ale mamy twarz przerażoną. Dobra, muszę iść pewnie do piłeczek, tak? Na pewno. Czekaj, chcę go zobaczyć zanim... Okej, nie. No bo zniszczenie. I tak go zobaczyłem. Okej. Udało się. Ja pierdzielę, ale to było dobre. Tam jest. Ale masz brzusio. Oswald, co ci przyszło do głowy, żeby chować się w tym starym, obrzydliwym czymś? Nie słyszałeś, jak cię wola- wołałem? No, tak było w książce. Czyli to jest tak jak w książce. Aha, i Jeff sobie akurat poszedł i tego nie widział. To ciekawe. Ej, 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 ej! Nie! Ej, gościu, co jest? O, uratowałem go! Co ty gadasz? Tak nie było. On się chyba zamienił później w tego. No, widać. Coś ma z oczami. Ta. No, widać, że coś ma z oczami. Zamienił się w go. Miłej nocy, chłopaki. Okej. No, Jeff jest... Jeff jest... Nie wiem, <laughs> co ale minę zrobił. Noc pierwsza. Nie gaduj, że teraz będzie survival. Co zrobiłeś mojemu tacie? Dokąd mnie zabierasz? Skąd? Skąd? No, widać go w odbiciu. Skąd w ogóle wiesz, jak prowadzić? Ja tego nigdy nie rozumiałem, czemu się zamienił w niego tak nagle. Skąd wiedziałeś, gdzie mieszkam? I teraz będzie jego tatą tak po prostu, nie? To jest mega dziwne. Nigdy nie rozumiem, jak to działa. Bo myślałem, że... <laughs> Okej, myślałem, że chce nas zabić. On coś gada? I Kicia też się boi. Coś było z tą Kicią też w książce. Po prostu pójdę teraz do swojego pokoju na noc, okej? Dobra, pozwolił. Co się dzieje? Co mam zrobić? Zadzwonię do mamy, może będzie wiedział, będzie wiedział, co zrobić. Tata zawsze zostawia swoją komórkę w domu. Założę się, że jest w jego pokoju. Ja pierdzielę. I teraz... Teraz chyba będzie survival, bo tam pisał coś z latarką, nie? Tata kupi mi tę lampę do wyprzedaży garażowej. Do śretu. Myślałem, że jest fajna. No nie jest najgorsza, nie jest naj... Mamy ważniejsze rzecz do roboty niż praca domowa. Tak, mamy się tutaj ukrywać.
Dobra. Czyli mogę się tak rozglądać. Okej, okej, okej. Nie będę potrzebował tego wentylatora, skoro lato się kończy. Okej, to wszystko. Chodźmy dalej. Chodźmy dalej. Mm. Zakładam, że to jest łazienka. To nie jest łazienka. To jest dwupiętrowy dom, czy nie? A jest, czekaj, ja chcę zobaczyć cały dom najpierw. Dobra, czyli mamy miejsce do chowania, mamy jakieś... Aha, tu jest on. <laughs> Co jest? Widziałem telefon taty na nocnym stoliku, ale najpierw muszę znaleźć sposób... Okej. Czyli musimy go wykurzyć stamtąd. Rozumiem, rozumiem. Latarkę mam! I. Zwykła bateria typu D. Wow. Oj, tu są nasi koledzy. Czy coś się zmieniło tutaj? Our house. O, mam mapę! Ale super. Dobra. Wstecz. Mogę iść do piwnicy. Niedobrze. O kurde. Tym też mogę dać, y, zrobić głos. Ale nie wiem, to jest trochę daleko. Nie, nie wiem, czy chcę aż tak daleko. Mam linę? To ja mogę dosłownie wszystko brać. Mechanizm oporu wagi. A, tu się chowam. Nie, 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 nie chowaj się, nie chowaj się, kolego. A z Kiciem coś mogę zrobić? Pomóż mi, Kicia. Nie, koty takie nie są, koty są. Lina. Zakurzona, ale solidna. Zestaw wag i dźwigni, które mogą przeciwdziałać ruchowi joysticka. Co? To jest bardzo specyficzne. Zobaczmy, kurde, czy jeszcze coś możemy znaleźć. I pójdziemy... Czekaj, to robi głos. O, numer mamy! Dobrze, bo bym nie miał numeru mamy i by był... Było bardzo słabiutko, jakbym nie miał numeru mamy. Tu się chowam. Tu jest... Ra... Nie! Czy ja słyszę, jak on chodzi? Okej, rok się nie zmienił dzięki kalendarzu. <laughs> Czy, czy mamy tu gry planszowe? Spoko, spoko, gościu, ale... Ja szukam jakichś itemów. Rozumiesz to? Rozumiesz to, Oswald? Chodźmy na strych. Da się. No i pająki. Dużo, dużo, dużo. <laughs> Została tu bateria. Weź wszystko, człowieku. Dobra, idziemy do tego typa po prostu już.
Okej. Zróbmy tak. Nie. Nie, to by było... To by było niemądre. Musimy tutaj coś zrobić, co odwróci jego uwagę. Co się dzieje? No i dupa. Kurde. Ja pierdzielę. Dobra, chowaj się tu. Zdążyłem idealnie. Nie zauważył mnie? Tak, okej. I C, I C, I C, I C. Dobra. I mamy to, mamy to. Jest tu mnóstwo ubrań. Szybko. <laughs> Nie ma czasu. Dawaj telefon. Wybierz numer mamy. Kurde, idzie tu. Nie wiem, jaki jest numer mamy. Chowaj się. No chowaj się. Dobra, idzie tu. Mm, mogę tutaj numer mamy wybrać? Mogę. Ale chyba nie chcę rozmawiać z mamą. Nie gadaj. Ale on mnie nie zabije przecież, to jest mój tato. Ale on wydaje odgłosy. Dobra, poszedł sobie. Mamy... Jesteśmy wolni. Numer mamy. Pokaż mi numer mamy. pięć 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 sześć osiem trzy. pięć. Aha, dobra, muszę tak. pięć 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 sześć osiem trzy. Kurde, dobrze zapamiętałem. Co? Muszę od nowa pięć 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 sześć osiem trzy. Dzwoń. Połączenie. Ale to jest głośne. Halo? Mamo, mamo, to pilne. Co się dzieje? To tata. Coś jest nie tak. Zaraz stanę. Wow. Ta gra jest... Ta gra jest potężna. On wie, gdzie ja jestem? Ja pierdzielę, on wie, gdzie ja jestem i mnie zabije. Dobra, nie wie. Ale fart. Ale to jest dobre. To jest takie dobre. Ale idź sobie stąd, bo ja muszę iść do mamusi. Gościu, idź sobie stąd, ja muszę iść do mamusi. Grzeczny, grzeczny. Okej, wyjdź. Możesz wyjść. Nie gadaj, że to jest glitch. No wyjdź. Aha, nie mogę wyjść. To musi być mama.
Ja pierdzielę, on zaraz mamę zje. Nie w ten sposób. W ten drugi sposób. Tędy mogę iść, prawda? Mogę. Okej, tu będzie... Tu, tu będzie mama. Jest mamusia! A tak, to jest lekarka, pamiętam, pamiętam. No. Tata został porwany i zastąpiony przez... <laughs> Zastąpiony to jakiś żart, Oswald? Tata wygląda dobrze, powinieneś wiedzieć, że nie wolno udawać, że coś się dzieje, gdy jestem w pracy. Twój tata jest w porządku. Tata musi być uwięziony w basenie z kulkami, muszę wrócić do Jeffa. Ale to już jest końcówka przecież, tak się kończyła książka. To już będzie koniec? Nie wiem, ale do mnie coś idzie chyba. Czy, czy ja muszę dalej się chować przed nim? Dobra, wrócimy do Jeffa i może się noc... Okej. Dobra. Dobra, to nie wrócimy jednak do Jeffa. On to widział. Zatrzymaj zabawki, co? Co? Ale fajne. Ale mega fajne. <laughs> Dobre, dobre. Dobra, idź z tego, ja muszę wyjść stąd. Czekaj, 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 spokojnie. Kurde, on idzie tam, gdzie ja muszę iść, no. Czekaj, trzeba posłuchać, trzeba posłuchać. Nie, on poszedł na dwór? Nie, on poszedł tutaj. Czemu on idzie tam, gdzie ja mam iść? Czego, czego wyminę tutaj? Patrz to, patrz to, widzowie. Widzowie, patrzcie to. Patrzcie to, patrzcie to. No, biegnij! Oswaldzik, Oswaldzik, Oswaldzik! Noc pierwsza, czyli to będzie pięć nocy naprawdę? Czyli to naprawdę będzie pięć nocy? Okej, ale przynajmniej teraz mamy prostą drogę, bo on jest w tamtym pokoju. Ale nie wiem, bo przecież to się tak kończyło w tej książce, to nie wiem, czemu tu jest noc pierwsza dopiero. Idź do basenu z piłkami. Idź! Na piechotę, człowieku, mam iść. Co? Ta gra jest ogromna. Ta gra jest, kurde, Maciuś, ogromna. Ej, ta gra jest... Ja naprawdę mogę iść wszędzie?
Ja mogę iść wszędzie? Co? Dobra, nie wiem, ta gra jest... Ta gra jest... Ta gra jest ogromna. Ja naprawdę mogę iść do szkoły? Was powaliło? Ty. Aha, dobra, nie mogę. Ta gra jest ogromna. Ta gra jest ogromna. Chodźmy do basenu z piłkami. Nie będziemy zwiedzać, bo chyba nie możemy i tak. Pogłaskaj kota naciskając E. Ale był za wysoko chyba, żebym go pogłaskać, chłopaki. Dobra, gdzie to było? O, Jeff, ty coś powiesz? Tata spalił obiad, więc jest awaryjna pizza. <laughs> Dobra, Jeff to uwierzy. Je- Jeff to uwierzy, widzowie. W co Jeff nie uwierzy? Dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Idź tutaj. Idź po prostu tam, gdzie masz iść. Nie wymyślaj nic. Jak chcesz zobaczyć sekrety, to sobie obejrzysz, kurde, MatPata, nie? Ale skoczył. Na bombę. Muszę znaleźć tatę. Ale strasznie płacze ten dzieciak. Ten dzieciak strasznie płacze, widzowie. Skrzynka bezpieczników. Tata kiedyś pokazał, jak jej używać. Dobra. To jest chore. To jest Parts and Service normalnie. To są... Ja. Ja, ale dobre. Co to są za odgłosy? Piłeczka? A nie żeton. O, żeton! Będę mógł grać. Okej, to jest powalone. Jest w środku. Przecież teraz... Przecież to się zmiażdży go. Zastrasznie się, naprawdę. Jak on płacze, Jezu. I ta gra jest dobra. Ja myślałem, że ta nie, gra nie będzie straszna. Co? Ja się przewróciłem? Ale ta gra ma detale. Mogę wyjść. Co? Dokąd mam iść? Co mam robić? Co? Zostawiłem tatę. Przeszedłem, przeszedłem FNAF Into the Pit.
What? Aha. Przeszedłem grę. Przeszedłem grę Five Nights at Freddy's Into the Pit. Dobra, widzę, to by było na tyle z tego odcinka. Zrobiliśmy zakończenie jakimś cudem. W następnym odcinku to dziecko spróbujemy uratować. Nie wiem, yy, także widzimy się w następnym odcinku i siema.